Szanowni Państwo, już za chwilę rozpoczniemy muzyczny teleturniej dotyczący wykonawców, którzy zagrają podczas Święta Bytomia. Widzimy się na Placu Sobieskiego 21, 22 i 23 czerwca. Szczegóły na stronie internetowej www.bytom.pl. Bądźcie z nami. Dobry wieczór Państwu! Widzę, że uczestnicy już rozgrzani, więc nie przedłużajmy, a powitajmy pierwszą drużynę. Pierwsza uczestniczka to Janeta. Janeta lubi długie spacery, a osobiście słucha black metalu. Drugą uczestniczką jest Patty. Patty z Szombierek. A trzecią uczestniczką jest Patrycja. Patrycja lubi głaskać pieski i jeść ziemniaki.
Zgadza się.
Nietypowe.
Są bardzo pożywne.
Okej. Dzięki. Powitajmy drugą drużynę. W drugiej drużynie pierwszą uczestniczką jest Małgorzatka z Zagłębia, która lubi żyrafy. Dlaczego żyrafy?
Bo mają takie piękne, długie szyje.
Dzięki. Drugą uczestniczką jest Agatka. Agatka lubi koty małe i duże lwy.
Śpiące lwy.
Śpiące lwy, dzięki. A trzecią, ostatnią uczestniczką jest Werka trenerka. Werka lubi biegać do parku, a jej szczęśliwą liczbą jest 770. Wielkie brawa! Proszę Państwa, nie przedłużajmy, tylko rozpocznijmy teleturniej! Zapraszam pierwsze uczestniczki. Jesteście gotowe? No to lecimy!
Iść na dwa, zostańmy tu do rana.
Julia Żugaj!
Bardzo dobrze, Małgorzatko!
Obietnica.
No. Dzięki. Zapraszam drugie zawodniczki.
To nasi! Jacy nasi?
Bytomscy!
Czekajcie, spokój. Patty, jaka jest odpowiedź?
Dym KNF!
Bardzo dobrze, Patty Szombierek. To ja zapraszam trzecie uczestniczki.
Gotowe? To lecimy.
Został sam.
Napiłam się herbaty.
Czy to Kizo?
Niestety nie. To był Smolasty, ale wielkie dzięki. Runda druga. Zapraszam pierwsze uczestniczki. Tak. Mam ogromną słabość do tego kawałka.
To jest Sibu.
No, bardzo dobrze, Żaneta. To co? Następni? Jesteście gotowi? Zapraszam drugie zawodniczki.
To jest fajn.
To zawsze mnie tak strasznie wzrusza.
I mnie? Uff, dobra. Uff, słuchajcie, przed nami runda finałowa. Dwie ostatnie zawodniczki. Jesteście gotowe?
Tak jest.
To lecimy.
Brzmi jak George. Ale to nie jest Last Christmas.
Ludzie, toż to Nocny Kochanek.
Tak. Bardzo dobrze. Wielkie brawa!